Zabiegi czekoladowe to pełna rozkosz dla wszystkich zmysłów, a przy tym doskonała pielęgnacja dedykowana skórom wymagającym regeneracji i odżywienia. Produkty stosowane w zabiegach charakteryzują się wysoką zawartością witamin A, E, F, H, K oraz beta-karotenu. Zawierają również wiele pierwiastków śladowych, takich jak żelazo, magnez, potas, fosfor, selen czy sole mineralne. Ponadto polifenole i flawonoidy spowalniają procesy starzenia. W kosmetyce wykorzystuje się ekstrakty, począwszy już od oleju z nasion kakaowca, poprzez łuski z nasion kakaowca, po samą czekoladę i wyciągi z czekolady. Mowa tu o kaobrominie i teobrominie. Czekoladowe zabiegi, jakie proponujemy w chocowine SPA, to zabiegi niezwykle przyjemne, zmysłowe, gwarantujące przy tym doskonałą pielęgnację kosmetyczną. Zabiegi czekoladowe są znane, jednak wciąż cieszą się niesamowitą popularnością. Myślę więc, że ten fakt mówi sam za siebie, jak wyjątkowo przyjemna jest to pielęgnacja i o tym nikogo nie trzeba przekonywać. Zabiegi mocno pobudzają produkcję endorfin, czyli hormonów szczęścia. Rytuał czekoladowy, który proponujemy, przynosi do czekoladowego raju, poprawia nastrój, a przy tym zapewnia kompleksową pielęgnację. Taki rozkoszny rytuał to doskonały prezent w ramach na przykład voucheru. Zabiegi polecamy również jako relaks dla dwojga. Masaż czekoladowy w jednym gabinecie to doskonały pomysł na słodkie i przyjemne wspólne chwile dla par. W naszym chocowine SPA proponujemy pełen wachlarz zabiegów pielęgnacyjnych ciała i twarzy opartych na produktach z użyciem winnych ekstraktów. Każda część winnego grona jest cenna i znalazła swoje zastosowanie w kosmetyce. Wykorzystuje się ekstrakty z miąższu, skórek, łupiny pestek i olej z nich tłoczony, aż wreszcie samo wino. Wiele z tych produktów zawiera olejek winogronowy z wysoką zawartością witaminy E, która opóźnia procesy starzenia i wzmacnia funkcje ochronne skóry. Ponadto lecytynę i przeciwutleniacze, które chronią lipidy naskórka przed szkodliwym działaniem wolnych rodników. W gamie zabiegów winnych proponujemy niezwykle relaksującą kąpiel, wygładzający peeling całego ciała, intensywnie nawilżający i ujędrniający okład na ciało czy odprężający masaż. Zabieg pielęgnacyjny twarzy czerwone wino dedykujemy cerom potrzebującym rewitalizacji, wzmocnienia i ujędrnienia. Doskonale nadaje się również do cer wrażliwych ze względu na traksorutynę, czyli wyciąg z czerwonego wina, który jest korzystny dla cer naczyniowych. Działa kojąco na podrażnienia i redukująco zaczerwienienia. Rytuał winny to niezwykła podróż, która zapachem, pielęgnacją, aromatem i smakiem pozwoli zakosztować dobrodziejstw, jakie oferują nam te cenne grona.
Choco Wine Spa w Dworze Kombornia jest dedykowane każdemu, kto chce odbyć z nami tą przyjemną podróż, chcąc poznać tajemnice i niezwykle korzystne właściwości dla całego organizmu, jakie skrywa w sobie wino. Rytuał winny może być idealnym pomysłem na prezent pod choinkę dla osoby, której chcemy podarować chwilę relaksu, wytchnienia od codzienności i naprawdę wyjątkowej pielęgnacji.